Tak, dobrze, że struny, a nie fały, brasy albo jakieś inne poważne liny na wielkim żaglowcu.
No zaczęliśmy o sztormach. Zaczęliśmy o sztormach i coś się stało. Słucham?
No tak, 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 tak. Iza nam przypomina, że właściwie powinien w którymś momencie nastąpić tak zwany wykład. A ja się staram,
Unikamy tego, unikamy ostatnio.
a ja się staram unikać tych wykładów, ponieważ podobno zanudzam publiczność, ale choćby w jednym krótkim zdaniu, nieco rozbudowanym powiem, że w Polsce przyjęło się nazywać mianem szanty całą muzykę żeglarską, jaka się wydobywa ze scen, z kubryków na jachtach, z mazurskich binduk, z knajp i innych tawern żeglarskich oraz wszystko to, co się dzieje i opowiada o żaglach, wodzie i takich różnych zdarzeniach. To wszystko są szanty. Otóż nie. Szanty, kochani, to nazwa bardzo szczególnych pieśni morskich, pieśni, które służyły kiedyś jako narzędzie pracy na żaglowcu. Nie było w dawnych czasach maszyn takich, jakich dzisiaj pełno jest na pokładach nawet żaglowych statków. Była tylko prosta korba, nazywana na pokładzie kabestanem, oraz dużo, a w każdym razie wystarczająca ilość mięśni. Ale żeby te mięśnie splec razem w siłę, która była w stanie postawić żagiel, poradzić sobie w sztormie, wybrać kotwicę zahaczoną gdzieś głęboko na dnie, to trzeba było tych ludzi sprząc w jeden wielki, duży mechanizm. I tym narzędziem sprzęgającym, no typy spod ciemnej gwiazdy, bo to nie były grzeczne chłopaczki, a tym narzędziem była specjalnie na tą okoliczność wymyślona przed, przez któregoś ze zdolnych tak zwanych szantymenów, czyli ludzi mających jakie takie zdolności muzyczne, umiejętność szybkiego wymyślania tekstów oraz doskonałą znajomość różnych prac pokładowych, wymyślenia takiego tekstu i takiej melodii i takiego rytmu, który akurat w tym momencie był w stanie pomóc chłopakom, bo zwykłe pokrzykiwanie hej, raz, hej, rób albo ciągnij, to było mało, to nie wystarczało. Natomiast jak taki człowiek po ludziom, którzy co dopiero oberwali od bosmana po plecach, zaczynał śpiewać hej, hej, stary, spójrz, ten bosman w porcie to dostanie. O, to ich brało. I jak już potem przychodził refren hej, hej, ahoj, ciągnij go, John, to oni ciągnęli, bo to ich rajcowało, bo to wiedzieli, że to jest to, o czym oni żyją. A przy okazji żagiel szedł do góry. Szanta, marynarskie narzędzie pracy.
No to właśnie, może Jurek konkretnie coś.
No chłopcy zrobili mi kawał i teraz mi kazali zaśpiewać szantę prawdziwą.
Wielorybnik Johnny nazywali go Whaling Johnny Ajo. A hardy, twardy był z niego chłop. Odpłynął John do Isle. Dziewczyny zawsze koło siebie miał. Whaling Johnny Ajo. Z jedną taką nawet ożenić się chciał. Odpłynął John do Isle. W głowie całkiem baba przewróciła mu. Whaling Johnny Ajo. Kumple już wiedzieli, że niedługo ślub. Odpłynął John do Isle. Bardzo szybko jednak porzuciła go. Whaling Johnny Ajo. Z tej rozpaczy Johnny zaczął pić jak smok. Odpłynął John do Isle. W tawernie Johnny spędzał całe dnie. Whaling Johnny Ajo. Mówił, życie dla mnie już straciło sens. Odpłynął John do Isle. Kiedy forsa wyszła, nie miał za co żyć. Whaling Johnny Ajo. Obcy mu radzili, no teraz w morze idź. Odpłynął John do Isle. Fale nim rzucały, żygał parę dni. Whaling Johnny Ajo. W krótkim czasie jednak był najlepszym z nich. Odpłynął John do Isle. Wielorybów natłukł, tak jak mało kto. Whaling Johnny Ajo. W porcie forsa prawie zasypała go. Odpłynął John do Isle. Wielorybnik Johnny nazywali go. Whaling Johnny Ajo. A hardy, twardy był z niego chłop. Odpłynął John do Isle.
Tu Kalio prowadzi nasz kurs, do Kalio prowadzi nasz kurs. Daleko za rufą jest Liverpool Bay, a panienki w Kalio teraz szykują się. Razem pchać, wybierać ją, hej, razem brać ją. Stary Pedro, werbownik, znamy go tyle lat. Stary Pedro, werbownik, znamy go tyle lat. Teraz żłobi już wino, miesza whisky i gin. Hej, uwaga na kurs, bo trafimy do Chin. Razem pchać, wybierać ją, hej, razem brać ją. A tym dziewkom z Kalio nie dasz rady i tak. Tym dziewkom z Kalio nie dasz rady i tak. Będziesz tańczyć, całować, swawolić i pić, aż forsy w kieszeniach nie zostanie już nic. O, razem pchać, wybierać ją, hej, razem brać ją. Dawaj dalej! A gdy przyjdzie już pora, by zakończyć ten rejs, gdy przyjdzie już pora, by zakończyć ten rejs, weźmiemy saletrę, opuścimy ten port, zaśpiewamy oj, drogę przez Horn. O, razem pchać, wybierać ją, hej, razem brać ją. O, razem pchać, wybierać ją, hej, razem brać ją, wybierać ją.
To też kiedy było śpiewane jako pieśń pracy, czyli szlanta, ale stylizujemy, żeby nie było wszystko tak a cappella, bo by Państwo nie wytrzymali. Chociaż na tych pokładach tam ryczeli jeszcze bardziej niż my, ale po takiej dawce dzisiaj muzyki a cappella w wykonaniu klangów, to może jednak coś z instrumentami bardziej. No i może jeszcze jeden statek, na którym nie będziemy pływać, już może lista ich jest jeszcze dłuższa, ale zamkniemy ją statkiem, który nazywał się Anglesey.
W majowy dzień los rzucił mnie na ten stary zgniły wrak. Następny drink nie dany mi był, już forsy było brak. Ubranie gdzieś przepiłem, buty też zabrali mi. I nawet nie wiem, jak znalazłem się na pokładzie Anglesey.
Teraz wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, nie będę nigdy więcej wybierać żadnych lin.
O, teraz
Wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, byle ciepły kąt i stały ląd, byle jak najdalej stąd.
nie będę więcej na oku stał, nie wyjdę już na dek. Z kompasem, sterem, kursem nie chcę nic wspólnego mieć. Nie będę słuchał komend, nasłuchałem się już ich. Wiem na pewno, że nie zwiną już mnie na pokład Anglesey.
Teraz wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, nie będę nigdy więcej wybierać żadnych lin.
O, teraz
Wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, byle ciepły kąt i stały ląd, byle jak najdalej stąd.
nie będę więcej żagli szył, to nie dla mnie, już wiem. Przy fałach, brasach i gejtawach nie ujrzą więcej mnie. Nie wejdę już na reje i nic nie zrobią za to mi. Spakuję wór i spłysnę jak stór, jak Anglesey.
Teraz wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, nie będę nigdy więcej wybierać żadnych lin.
O, teraz
Wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, byle ciepły kąt i stały ląd, byle jak najdalej stąd.
nie będę zgniłych sucharów jadł, w słonej wodzie się był. Kabestanem kręcić nie chcę już i do pompy nie mam sił. Ale nim staniemy na cumach, nim obłożą ostatni szpring, wiem na pewno, że nie będzie już mnie na pokładzie Anglesey.
Teraz wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, nie będę nigdy więcej wybierać żadnych lin.
O, teraz
Wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, byle ciepły kąt i stały ląd, byle jak najdalej stąd.
jeszcze raz, żeby zapamiętali.
Teraz wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, nie będę nigdy więcej wybierać żadnych lin.
O, teraz
Wiem, że nigdy już nie skusi mnie ocean, byle ciepły kąt i stały ląd, byle jak najdalej stąd.
Zbliżamy się powoli do końca. Mieliśmy po tej liście długiej żaglowców, na których nie będziemy pływać, opowiedzieć dłuższe historie o panienkach, ale chyba się tym razem nie uda, może następnym razem. Może zostawimy dla Zbyszka na deser jedną piosenkę, którą on bardzo lubi, też autorstwa Janusza Sikorskiego, czy tłumaczenie, o Małgosi. No tak nie śpiewał dzisiaj właściwie cały czas. Chcecie? Zbyczek da głos, spokojnie. Czasami się zdarzy.
Dobra, dobra. I
Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jesteście cudowni. Dwa dni fantastycznego Bałtyckiego Festiwalu Piosenki Morskiej. Jeszcze raz dziękujemy, ale oczywiście Refom nie pozwolimy odejść bez przynajmniej dwóch, trzech bisów. Prawda? Zapraszamy. Dziękujemy jeszcze raz.
Słuchajcie, mamy, myśmy przewidzieli, e, że tak powiem, na koniec pożegnanie Liverpoolu, ale jeszcze mamy dla was taki żarcik muzyczny. Pieśń tradycyjną jakże, ale o zupełnie innym charakterze, za to w miarę krótka.
Żeglarz lubi flachę swą, dobrze? I swój żeglarski los. I zawsze dobry humor ma w morzu w sobotnią noc. W sobotnią noc gdy płynie śpiew, w morzu w sobotnią noc. Śpiewajmy razem refren ten, w morzu w sobotnią noc. W sobotnią noc, gdy płynie śpiew, w morzu w sobotnią noc. Śpiewajmy razem refren ten, w morzu w sobotnią noc. Gdy nieraz z miesiącami orzemy morską toń, to ciągle ten w morzu w sobotnią noc. W sobotnią noc, gdy płynie śpiew, w morzu w sobotnią noc. Śpiewajmy razem refren ten, w morzu w sobotnią noc. Do tego nad kapitanem żeglarze modły ślą o zdrowie dla kochanek i dla prawowitych żon. W sobotnią noc, gdy płynie śpiew, w morzu w sobotnią noc. Śpiewajmy razem refren ten, w morzu w sobotnią noc. W sobotnią noc, gdy płynie śpiew, w morzu w sobotnią noc. Śpiewajmy razem refren ten, w morzu w sobotnią noc.
Ja już, ja już wiem, co Jurek postanowił zaśpiewać na koniec. W bardzo wielu miejscach w Polsce już o tym mówiłem i wam też tu w Gdyni uświadomię. To był połowa lat, to było gdzieś w połowie lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Jerzy Rogacki tutaj obecny i Krzysiu Kuza, który aktualnie mieszka w Stanach Zjednoczonych, przywieźli sobie z kolejnego rejsu płytę zdartą, czterdziestkę piątkę, zdobytą gdzieś... O, nie będę mówił o szczegółach. W każdym razie to, co tam brzmiało na tej płycie, to wyglądało, bo miałem szczęście i honor słuchać tego kiedyś, wyglądało mniej więcej tak. Fare thee well, my princess, landing stage, of our mercy, fare thee well. I'm bound for California, there's a place I know where I dwell.
So fare thee well, my old true love, when I return, united we will be. It's not a living of Liverpool that grieves me, but my life.
Usiedli, przetłumaczyli i wyszło tak.
Żegnaj nam, dostojny stary Że komercji, żegnaj nam. Zaciągnąłem się na rejs do Kalifornii, byłem tam już nie jeden raz.
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Zaciągnąłem się na herbaciany kliper, dobry statek, choć sławę ma złą. A że kapitanem jest tam stary Bardziej pływającym piekłem wszyscy go zwą. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Z kapitanem tym płynę już nie pierwszy raz, znamy się od wielu, wielu lat. Jeśliś dobrym żeglarzem radę sobie dasz, jeśli nie, toś cholernie padł.
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Żegnaj nam, dostojny stary porcie, rzeko Mercy, żegnaj nam. Wypływamy już na rejs do Kalifornii, wrócimy, opowiemy wam.
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Może spróbujcie sami.
A więc
Kochana, za chwilę. Bardzo długi. Ile? Nie wiem. Dołączymy się, co?
Dzięki, razem!
A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Dziękuję bardzo, Cztery Refy, dziękuję serdecznie organizatorom, sponsorom, ekipie, która nas oświetliła, żeby nas było widać i przede wszystkim ekipie, która nas nagłośniła, żeby nas było słychać, no i wam, bo gdy bez was w ogóle byłoby to wszystko bez sensu.
Wasze zdrowie.
Dziękujemy, Juli.
Do następnego razu.
Jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękujemy, kochani widzowie. I tak jak Jurek powiedział, wszystkim sponsorom Investarco, Delphi, prezydentowi miasta Gdyni, Urzędowi Marszałkowskiemu, Pomorskiemu Okręgowego, Okręgowemu Związkowi Żeglarskiemu. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. A Wam przede wszystkim, to dla Was było. Dziękuję. Chciałabym dodać jeszcze wolontariuszy, którym serdecznie dziękuję za noszenie i e, banerów, i e, płotków, i e, również e, wszelkiej pomocy, którą uzyskałam od Was. Agnieszko, Tomku i Danusiu, bardzo dziękuję. Do zobaczenia do jutra
No i, no i oczywiście ekipie elektroakustycznej.
i do przyszłego roku. Dziękuję.